Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, drodzy Państwo.
Trochę źle, bo słońce tam się
Dotarliśmy tutaj troszkę pod słońcem faktycznie, ale może podejdziemy troszkę w lewo, żeby tutaj było lepiej widać. No, obelisk Matce Bożej Łaskawej, Strażnicy Polski, wdzięczni za obronę 1920, 2020. Ten obelisk był postawiony w tym roku. Podejdziemy troszkę z innej strony, żeby lepiej było widać, drodzy Państwo, bo chcemy tutaj w tym miejscu, o teraz dobrze widać, bo chcemy tutaj odczytać, drodzy Państwo, to, co nie odczytał Piłsudski na Jasnej Górze. Rotę, drodzy Państwo, którą w inwokacji zatytułujemy my, Król Polski, elekt Lech XI Wojciech Edward I i Marszałek Sejmu Walnego Jaśnie Wielmożny Jarosław Kierznikowicz. Jako tutaj osoby, które składają tą rotę, akt oddania Polski opiece Najświętszej Marii Panny. To było z 25 sierpnia 20 roku, to była ta rota i miało być wygłoszone, no ale dzisiaj to wygłaszamy 7 października 2020 roku, czyli akt oddania Polski w opiece Najświętszej Marii Panny Łaskawej ze strzałami w Radzyminie dany 7 października Anno Domini 2000. Ja zacznę, a potem marszałek kontynuuje, tylko początek zacznę. Ja, król Polski, elekt Lech XI Wojciech Edward I.
Imieniem własnym i całego narodu składam Tobie, Najświętsza Panno Maryjo, a przez Ciebie Bogu w Trójcy Świętej jedynemu najgorętsze dzięki za wszystkie łaski wyświadczone narodowi polskiemu w ciągu 9 wieków, za wydźwignięcie go z ciężkiej niewoli i za zwycięstwo oręża polskiego w ostatnich walkach. Wdzięczni za Twoją opiekę, błagamy Cię o nią nadal, my, dzieci Twoje i poddani Twoi, bądźże nam jak dotąd dobrą matką i łaskawą królową, oddal od nas grzechy i klęski, aby przywrócić nam
A przywróć nam pokój.
pożądany pokój. My wzajem przyrzekamy, że według sił naszych starać się będziemy, by naród nasz i Twój spełnił sumiennie posłannictwo dane mu od Boga, by też za jego przyczyną kwitły dobre obyczaje, ofiarna miłość ojczyzny, prawdziwa oświata i wolność poszanowania prawa i władzy, sprawiedliwość dla wszystkich, troskliwość o poprawę doli narodu. Do tego niech nam dopomoże Bóg, Ty zaś, Najświętsza Królowo, wstaw się za nami i wyproś nam błogosławieństwo niebios.
Odczytano 7 października Anno Domini 2020 w Radzyminie. Drodzy Państwo, dziękujemy. Widzimy, że idzie ksiądz proboszcz. Szczęść Boże! Szczęść Boże!
Patrzę, że jakieś dobre ludzie, to co to za dobre ludzie?
No, bardzo dobre ludzie. A to ksiądz proboszcz, czy? Tak, witamy.
Proszę księdza, na lepszych pan ksiądz nie mógł trafić.
Witam.
Witamy z lekkim takim ukłonem.
Ja proszę bardzo, ksiądz Krzysztof Rzymkowski.
I Jarosław Kierznikowicz.
Od razu. Od razu
Miło mi bardzo.
Kaszub.
podarujemy.
O, pięknie, a dokładnie?
No i
My jak po ogień, proszę księdza,
Tak.
A ona idzie pod najpierw.
Tak, wiem, wiedzę.
dla księdza. Już wiedziałem, że ksiądz wyjdzie, przygotowałem książkę, naprawdę.
Maria Leszczyńska, tak jest.
I o Marii, tam jest na ostatniej stronie Jan Paweł II o Leszczyńskich powiedział kilka słów.
Dobrze. Dobra, dobra, dobra.
A przyjechaliśmy, ponieważ chcemy, żeby w końcu Kościół uznał kult Matki Bożej Łaskawej ze strzałami. Będziemy się jeszcze u jezuitów w Warszawie.
A.
Mamy ścisły plan. Pan nas tutaj bardzo potraktował dobrze, bo nas wozi, bo taksówkarze nie chcieli, <laughs> nie mieli miejsca.
No.
I krótko mówiąc, byliśmy w kościele, pomodliliśmy się.
Dobra.
No co jeszcze możemy księdzu powiedzieć? Ja się nazywam Leszczyński, tu jest Kierznikowicz.
Mhm.
Umówiliśmy się dziś Matki Bożej Różańcowej, Zwycięskiej. No jak tu nie być dzisiaj, tak?
No pięknie, no to zapraszam serdecznie.
No po prostu, żeby ksiądz wiedział, że zaapelowaliśmy, bo nagrywaliśmy klip, żeby tutaj wspierali wszyscy. Będziemy apelować w internecie, nas ksiądz proboszcz znajdzie.
Dobrze.
Także po prostu wczoraj byłem w Poznaniu u świętego Marcina, dziś jestem tutaj w Radzyminie.
Mhm.
Chcemy jeszcze jechać do kaplicy Matki Bożej, tam Przemienienia Pańskiego, tam gdzie Haller chyba leżał, tam mi się wydaje, tak?
Tu.
Tak było?
Haller leżał, Haller modlił się, tam jest taki krzyż, który jest prosto jak pojedziecie tą drogą starą obwodnicą, to zakładką jeszcze, jak jest kładka taka będzie przez, to po prawej stronie będzie taki krzyż, gdzie Haller się modlił i tutaj jest taka na zjawieniu kapliczka.
Aha. Aha. No właśnie na Zjawieniu.
Kapliczka to jest tak, trzeba jechać do kościoła i potem prosto.
I prosto później. I tam też się modlił, z tego co ja wiem, tam leżał krzyżem.
Tak.
Także bardzo się cieszymy, że ksiądz...
I tam Haller, tak, i tam Haller się modlił, więc no wiadomo, tak, on tak, gdzie tylko.
Tak? Dzisiaj mamy krótką wizytę. Byliśmy u burmistrza, nie było go. Byliśmy u przewodniczącego rady, nie było go. U proboszcza jest. Także wielki
Oj, widzicie.
No ktoś musi w domu być, prawda?
szacunek, ukłony i dla biskupa miejsca ukłony, żeby się darzyło.
No to uparł się biskup.
Gratulujemy.
Gdyby nie biskup, to by tego nie było, tak?
Tak? Super. Który biskup? Wymieńmy go.
Kamiński, Romuald Kamiński, to jest dzięki niemu
Kamiński. Przepiękny. A to jest chyba druga rzeźba po Krakowie, prawda? Bo w Krakowie chyba jest też taki obelisk, tylko mniejszy oczywiście.
pierwsza była w ogóle na kościele tym, no i jest na kościele na Długiej, na kościele garnizonowym, bo tam był kościół jezuitów, Marianów wcześniej, potem ich wywalili tutaj.
Aha. No tak. Czy Placu Krasińskich, o tym mówimy.
Tak. To natomiast jest właśnie takie wotum, tylko na podstawie obrazu, ale rzeźba, tak? Rzeźba, bo rzeźba ma swoje kanony, tak?
Tak. Oczywiście.
3-metrowa rzeźba, Matka Boża w stanie błogosławionym, czyli niesie Jezusa no, przeciwko sowieckiemu
Tak. Tak. Cały.
Najeźdźcy.
imperium najeźdźcy, tak?
Tak.
I na pamiątkę dwóch objawień w Osowie, które miało miejsce, gdzie zginął ksiądz Skorupka 14 sierpnia nad ranem, i drugie objawienie miało miejsce 4 km stąd w Wólce Radzymińskiej, takie bardziej spektakularne, gdzie Matka Boża na czarnym niebie się objawiła, Rosjanie palili ogniska, tam zginął Pogonowski, zaatakował ich i się wywiązała walka i tu Matka Boża się ukazała z husarią i to bardziej przeraziło Przeraziło Rosjan, więc na pamiątkę tych objawień po 100 latach ksiądz biskup Romuald Kamiński postanowił, że tutaj przy budującym się sanktuarium stanie statua Matki Bożej, tak
Tak.
No i przy trasie.
żeby ci, którzy jadą z Warszawy do Warszawy, widzieli ten znak.
Tak. Żeby wiedzieli.
W sumie ma 11 metrów, tak?
Pięknie.
Statua ma 3 metry, to jest kamień, piaskowiec, to nie jest beton, to jest polski piaskowiec spod Komańczy, z Jawornika, więc to rzeczywiście takie dzieło monumentalne, epokowe, które
No, super. Z jednego kawałka.
Kolana się uginają, proszę księdza.
uginają, tak.
Tak.
Dlatego ludzie przychodzą, naprawdę przyjeżdżają pielgrzymki, modlą się. W tę sobotę mamy też dwie pielgrzymki zamówione.
A możemy się z księdzem równo za rogu mówić? Będzie nas więcej.
Możemy.
Bo my mamy takie ładne tuniki, przywieźliśmy, takie huzarii katolickiej,
No. No.
Tak, specjalnie, tak.
ale nie damy z tyłu, mamy takie ładne te huzarie, ale dzisiaj już nie damy tego,
Mhm.
Emblematy.
nie damy rady. Jeden człowiek nie dojedzie, bo dopiero w Warszawie.
A wcześniej przyjedźcie, co to będziemy czekać za rok.
Przyjedziemy wcześniej.
Co tam będziecie?
Ksiądz zapamięta. Nie, wcześniej. No to niech ksiądz wymieni jakąś datę taką, która jest związana z sanktuarium.
Nie jest tak łatwo. To nie jest tak łatwo zebrać ludzi, proszę księdza, dzisiaj.
Bo to jest sanktuarium, czy jeszcze... Będzie, dobrze.
Będzie, bo budujemy, tak, budujemy i ono się, jak go poświęcimy, tak, no to wtedy biskup ogłosi.
Proszę księdza, ja chcę
Barok zawsze odpowiadał na protestantyzm, więc ten architektura aż mnie
Tak,
pochwalić za tą
pięknie.
cieszy, tak.
architekturę, bo u nas na Kaszubach i jest pod wezwaniem Boromeusza nowo tworzona parafia i ksiądz arcybiskup Leszek Sławoj Głódź powiedział, tu będzie prawdziwy kościół i też o charakterze takim barokowym.
Barokowy.
Tak.
A niech ksiądz wymieni datę.
W stanie surowym już chodzi.
Ja jestem Leszczyński, tylko proszę mieć na uwadze, że ja przyjadę.
<laughs> 24 października, za 2 tygodnie jest poświęcenie kościoła.
Oj, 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 duża uroczystość.
24, to jest sobota, ale jesteśmy w Brześciu Kujawskim, na Święto Chrystusa Króla.
Sobota o 11. No, dobrze.
To następna data.
18 dzień miesiąca zawsze się modlimy za wstawiennictwem Jana Pawła o godzinie 19. 18 dzień miesiąca.
A 18 listopad byłby dobry?
Dobry byłby.
Bo w grudniu to już nie, bo wiadomo, że...
18 listopad, dobry.
A moglibyśmy tu dzień wcześniej przyjechać i tutaj byśmy
Moglibyśmy.
Jest tu gdzie zanocować?
byli gdzieś tutaj w pobliżu?
No, trzeba poszukać gdzieś w okolicy.
A udostępniłby nam ksiądz plebanię, żebyśmy chwilę tak sobie z księdzem siedli i podyskutowali.
Tak, to na kawę pójdziemy, oczywiście.
O, na kawę.
No.
18 będzie ksiądz pamiętał?
Tak.
O której najlepiej się...
No w ciągu dnia, bo 18 listopad, 18 listopada.
Od rana. Przyjedziemy dzień wcześniej. Proszę sprawdzić, jak wypada.
Tak.
Bo dzisiaj wpadliśmy jak po ogień, tak nie można, trzeba się zapowiedzieć, więc się zapowiadamy.
Mhm.
Przyjedziemy większą ilość osób.
Gdzie te kalendarze są? Tu się padło.
No.
Czekaj, dobrze, październik.
Tak, to jest prawdziwy kościół.
To ja się trochę dowiem.
No.
Listopad 18 to jest środa.
No, może przyjedzie pan też?
No.
Nie wiem, jak to będzie.
Z żoną?
Środa, no.
Albo sam?
Środa.
Związanie, wszystko.
We wtorek może mnie nie być, ale w środę jestem. W środę jestem.
My się pojawimy we wtorek wieczorem i
No ale są telefony jeszcze, telefonem.
Dobra, no.
dzwonimy się.
Dobra.
Ksiądz ma telefon gdzieś na stronie internetowej, czy nam poda teraz?
Podam. 510.
Zapisze marszałek?
510 127.
Ja chyba wyłączyłem w ogóle.
To bezpośrednio. I prosiłbym, SMS-a mi prześlijcie.
Dobrze, dobrze.
510 127 699 9 9.
510 100 6, 9, 9 i ksiądz proboszcz.
Krzysztof Ziółkowski. Krzysztof Ziółkowski. JP2 Radzymin. Krzysztof Ziółkowski jak ziółko.
Ksiądz, zawsze piszmy już przez X. X.
Dobrze.
Tenże Ziółkowski wczoraj ten komentarz dał właśnie, który myśmy...
Ja bym powiedział tak, przyjedziemy. Wymodlić się tutaj, bo nie mamy żadnych, po prostu wymodlić się, bo dzisiaj jeszcze my jezdamy do jezuitów, chcemy jechać na Matki Bożej Łaskawej i tam się wymodlić jeszcze przed obrazem Matki Bożej Łaskawej, tak?
Dobrze. Tak.
Bo to jest ten ryt i tu, żeby nas ksiądz wprowadził w ten, to wtedy może w okolicach, no ale 13, 14, 15 tu jest full ludzi, to my nie chcemy, tak? My chcemy właśnie bardziej tak skromniej, ale tak
No przyjedźcie 18 listopada i będziemy.
jesteśmy umówieni.
No.
Ale o właśnie, jakby nam pan jeszcze zrobił, kochani, czekajcie, czekajcie.
Z księdzem tutaj, z księdzem tutaj.